Gdybyśmy chcieli opisać Pismo Święte w dwóch słowach, w dwóch takich momentach kluczowych, moglibyśmy użyć tych następujących. Creatio, redemptio. Stworzenie, zbawienie. I rzeczywiście wszystko od Boga wychodzi i wszystko do Boga powraca, wcześniej czy później. I gdy otwieramy Pismo Święte, już od pierwszych stron Księgi Rodzaju spotykamy tego Boga, który jest pełny wszystkiego, wszechmogący, pełny swojej miłości, z którą już nie wie co zrobić, <laughs> więc zaczyna stwarzać niebo, ziemię, człowieka na końcu i, i co i tak go zostawia. Później koniec historii, dopiero, <laughs> dopiero się zaczyna. I widzimy lud wybrany, prowadzony przez Mojżesza, przez Abrahama, prowadzony później przez proroków, którzy potrafią interpretować to, co się dzieje, to, co się wydarzy później. I na końcu Starego Testamentu dochodzimy do tego drugiego momentu, do przyjścia Jezusa Chrystusa, tego słowa ostatecznego, wypowiedzianego przez Boga Ojca, czyli znowu ten drugi moment, po stworzeniu zbawienie. I Adwent to jest właśnie ten moment y, przygotowania do tego, do tego drugiego momentu historii zbawienia, y, przyjście Zbawiciela. I ciekawe jest, że akurat w środku Pisma Świętego znajdujemy Księgę Izajasza, który Izajasz siedemset lat przed Chrystusem bardzo pięknie opisuje to właśnie tą dynamikę. I czytamy w rozdziale czterdziestym trzecim. Ale teraz tak mówi Pan, Stworzyciel Twój, Jakubie, i Twórca Twój, o Izraelu. Nie lękaj się, bo ja Cię wykupiłem. Wezwałem Cię po imieniu, Tyś mój. Gdy pójdziesz przez wody, ja będę z Tobą, i gdy przez rzeki, nie zatopią Ciebie. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spalisz się i nie strawi Cię płomień. E, bardzo piękne te słowa na, na początek Adwentu, w których e, Izajasz em, przypomina nam, kim jesteśmy, skąd idziemy. E, jesteśmy stworzeniem Pana. Twórcą Twoim jestem, mówi Pan. Wezwałem Cię po imieniu, Tyś mój, nie lękaj się. Em, czytając te słowa oczywiście przychodzi e, do serca wielki pokój, ponieważ sobie zdajemy sprawę, przypominamy sobie naszej najgłębszej tożsamości, e, że jesteśmy własnością Pana, który nam nadaje imię, który mówi Tyś mój. I oczywiście później możemy przechodzić przez wody, które nas nie zatopią, przez ogień, który nas nie strawi, ponieważ jesteśmy własnością tego, który to wszystko stworzył.
I w Adwencie często jest tak, że szukamy różnych postanowień, ponieważ chcemy być bliżej Boga, chcemy, chcemy być lepsi, chcemy poprawić pewne, pewne aspekty, ale na początku trzeba sobie właśnie przypomnieć tą największą prawdę. Te słowa z Księgi Izajasza: Tyś mój, mówi Pan. I oczywiście, no, będąc tą owieczką Pana, <laughs> czujemy się w Jego rękach spokojni, czujemy się um, bardzo pewni, że, że te trudności, które oczywiście się pojawiają w życiu, zawsze będą, zostaną w pewnym momencie odkupione przez Pana. Ja Cię wykupiłem. I w takim razie w tym, na początku tego Adwentu postarajmy przybrać tą postawę tej owieczki w rękach Pana, która przechodzi przez ciemne doliny, lecz zła się nie lęknie, bo, bo Pan jest, Pan jest ze mną. Pan, który mnie zaprasza na Jego ucztę, który wypełnia y, kielich y, obficie. I w ten sposób, zawsze z Nim, będąc Jego własnością, po wszystkie dni mojego życia będziemy cieszyć się razem z Nim. Czyli ten Adwent znowu, popatrzmy na niego jako oczekiwanie, oczekiwanie na coś pięknego, czyli oczekiwanie z radością, oczekiwanie na przyjęcie tego pięknego daru, którym będzie Jezus Chrystus. Amen.